Mistrz oraz wicemistrz świata w carvingu odwiedzili dziś starostwo powiatowe w Wejherowie, aby zaprezentować medale zdobyte na Międzynarodowej Olimpiadzie Kulinarnej, która rozegrana została w Stuttgarcie.
W starostwie powiatowym w Wejherowie odbyło się spotkanie artystów kulinarnych Grzegorza i Artura Gniech, którzy wywalczyli tytuły mistrza oraz wicemistrza świata w carvingu.
To jest sztuka rzeźbienia w warzywach i owocach. Ogólnie z języka angielskiego zapożyczone słowo i to jest rzeźbienie. Może być w drewnie, w mydle, a my się zajmujemy w warzywach i owocach. To było coś niesamowitego. To był Stuttgart, Olimpiada Kulinarna IKA, potężne hale. Tak naprawdę, żeby to całość zwiedzić, ten obiekt, to jest 2-3 dni chodzenia, żeby obejrzeć te wszystkie stanowiska, to wszystko, co tam się wydarzyło. Była kadra narodowa, była kadra wojskowa, indywidualne starty, a my w carvingu.
My, czyli pan Grzegorz oraz jego syn Artur, który ze Stuttgartu wrócił z tytułem wicemistrza świata.
Pasję zaraziłem się od taty. Wciągnął mnie trochę w ten świat kulinarny, carvingowy. Na początku podjąłem to tak jakby formę takiego rozwinięcia się. Później stres mnie trochę dopadł. Ale na końcowo wynik fajny wyszedł. Są medale i udało się.
Walczył dzielnie do samego końca. No to, co on tam przeżył, to myślę, że zapamięta do końca życia. Ja już to kolejny raz takich startów miałem i było ciężko. Było ciężko, bo tam było 1200 osób. Ogólnie jest około 2000 osób, czyli tak naprawdę wydaje się, że jest tym razem, że mniej, ale sami faworyci.
Dla Artura Gniech udział w Międzynarodowej Olimpiadzie Kulinarnej był debiutem na tak dużym wydarzeniu. Tym bardziej cieszy fakt, że podobnie jak pan Grzegorz wrócił do kraju z medalem.
Ogromne wyróżnienie, ogromny zaszczyt. Kibicuję mu, niech dalej rozwija swój talent. Jest uczniem szkoły branżowej, więc jeszcze długa droga przed nim, ale cieszę się bardzo, że zaczął właśnie od rozwijania swojego talentu w szkole branżowej, bo tutaj nabędzie podstawy kulinarne, podstawy gastronomiczne i potem będzie mógł dalej rozwijać te umiejętności, a jednocześnie uzupełniać swoje wykształcenie, bo takie możliwości dajemy uczniom szkół branżowych. Dlatego gratuluję mu z całego serca, jestem dumna, że mamy tak wspaniałych, ambitnych młodych ludzi.
Przed mistrzami kulinarnymi w carvingu kolejne wyzwania, m.in. Puchar Świata w Luksemburgu czy duże wydarzenie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.